Dzień dobry, witam na kanale Taxi Spychu. Zobaczcie, jak wygląda Wisła Solec Kujawski. Jutro ma być u nas minus czternaście. Przyszedłem tutaj pokarmić kaczki, ale chciałem Wam złożyć życzenia, bo to pierwszy film w tym roku. Także wszystkiego dobrego w tym nowym roku, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla Was był lepszy niż poprzedni. No i chyba tyle. Rzucę Wam, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ta Wisła zmrożona. Mówię, no jutro ma być dużo, dużo zimniej, minus czternaście. Także jeszcze raz apel, nie dokarmiajcie kaczek czy ptactwa wodnego chlebem, bo im szkodzicie. Ja kupiłem kukurydzę. Słychać tam gdzieś w tle gęsi lecące, może za chwilę będzie je widać. No ja jeszcze ich nie widzę, tylko słychać. Także do zobaczenia w następnych filmach. Niech ten rok będzie dla wszystkich lepszy. Pozdrawiam.